Cześć kochani. Dziś przychodzę do Was, ponieważ chciałabym się czymś pochwalić. Dla wielu z Was pewnie będzie to tak naprawdę abstrakcyjne, pomyślicie sobie, Boże, co ja ględzę. Ale osoby, które już mnie znają, obserwują, wiedzą po prostu, że od ponad pół roku jestem w wyzwaniu wellness, wiedzą właśnie, że w ten sposób udało mi się już bardzo wiele schudnąć. I dziś właśnie nadszedł ten moment, żeby, kochani, powiedzieć, że spełniłam prawie już swoje marzenia, bo przekroczyłam magiczną cyfrę, schudłam już ponad 50 kg. Dokładnie 51 kg i 700 gram. Co tak jak już mówiłam na wcześniejszych transmisjach, jest w ogóle dla mnie czymś niesamowitym, gdzie po prostu się tego nawet nie spodziewałam w najpiękniejszych snach, że podejmując się wyzwania wellness, oczywiście podejmując świadomą decyzję, że chcę schudnąć, schudnę tyle kilogramów. Tak, nagromadziło się tyle właśnie zbędnych kilogramów, ale powiem Wam, że nie wierzyłam sama sobie, że będę w stanie tyle schudnąć, tyle osiągnąć. Ale okazuje się, że można. Że nawet jeżeli masz potężną nadwagę, jeżeli w Twoim życiu dzieje się tak, że po prostu, no niestety, zaniedbasz się troszeczkę z różnych powodów, to również jest dla Ciebie szansa na to, żeby zmienić swoje życie tak, jak ja to zrobiłam. Dziś po prostu jestem przeszczęśliwa, czuję się cudownie. Tak naprawdę dostałam szansę na drugie, lepsze życie, na lepszą siebie, na zdrowszą przede wszystkim siebie. I powiem Wam, że to, co zrobiłam dzisiaj, powtórzyłabym, jeżeli bym musiała to powtórzyć, bo jest to po prostu coś, co zmieniło moje życie na lepsze, na zdrowsze. Jestem aktywna, mogę się ruszać, nie mam problemów z tym, że puchną mi nogi, że bolą mnie nogi przy maleńkim wysiłku, jak to było wcześniej. Unormowało mi się ciśnienie, gdzie po prostu było to dla mnie czymś okropnym, kiedy nawet śpiąc po prostu czułam, jak wszystko mi pulsuje, bo ono naprawdę było duże, mimo że stosowałam tabletki. I powiem Wam, że jestem bardzo z tego dumna, że to potrafiłam osiągnąć, że byłam tak zdeterminowana i zmotywowana do tego, żeby to osiągnąć. Ale nie jestem tutaj dzisiaj dumna tylko z siebie, bo oczywiście zaczęło się to od kilku osób, wszystko, całe wyzwanie wellness.
To tak naprawdę moja koleżanka Asia zaraziła mnie tym wszystkim i pokazała, że mogę znaleźć inną drogę na lepszą siebie i żyć inaczej, zdrowiej razem ze swoją rodziną. Ale dziś, kochani, chciałam po prostu pogratulować innym też osobom, które z nami są w wyzwaniu wellness, które zaufały mi, które dołączyły do wyzwania wellness, które są z nami. Są to osoby, są nowe, ale są też osoby, które są już dłuższy czas w wyzwaniu i mają już naprawdę rewelacyjne efekty. Są to efekty po 10 kg, po 13 kg, ale są to też efekty takie niesamowite osób, które dopiero zaczynają, które są w wyzwaniu tydzień, 2, 3 tygodnie i którzy mają na przykład 2 kg, 5 kg mniej. To jest po prostu coś niesamowitego. Naprawdę, kochani, bardzo serdecznie Wam gratuluję tych efektów, bo to jest tylko i wyłącznie Wasza praca. Praca nad sobą. Ciężka praca tak naprawdę na początku, bo przede wszystkim musisz podjąć świadomą decyzję, że tego chcesz. Ale jesteście tak zmotywowani, tak po prostu stosujecie się tego, jakie mamy zasady w grupie, co jemy, czego nie jemy, że te efekty po prostu muszą być. I jestem naprawdę pod wrażeniem, jestem bardzo dumna, dodajecie mi każdego dnia wielkiej motywacji do tego, że to, co robię, jest czymś dobrym, że jestem naprawdę Wam wdzięczna z całego serca. Cóż jeszcze chciałam powiedzieć? Czasami pytacie, kochani, mnie, jak wygląda nasza dieta? Czy my na przykład głodujemy się, czy to jest po prostu mnóstwo wyrzeczeń? Nie. Wyobraźcie sobie, że ja, zaczynając swoje wyzwanie wellness, gdzie miałam ogromną nadwagę, ogromny żołądek, no bo nie oszukujmy się, tak naprawdę dzisiaj właśnie analizowałam to wszystko i powiem Wam, że ja nigdy nie byłam głodna. Że ja po prostu jadłam takie posiłki, zresztą możecie sobie zaobserwować w moich relacjach, to są posiłki, które jadłam właśnie w pierwszej części wyzwania, czyli na takiej fazie początkowej. Gdzie naprawdę były to bardzo duże posiłki i mimo to chudłam. Pamiętam sytuację, kiedy po prostu latem, właśnie zaczynając wyzwanie, postawiłam swój posiłek na stole na dworze, bo było ciepło, więc jedliśmy na dworze. I mój mąż się śmiał ze mnie, że w takim tempie, jak będę tak jadła, to na pewno nie schudnę. No i cóż się wydarzyło?
Schudłam. Schudłam po prostu, bo wiedziałam, jak jeść, wiedziałam, co jeść, wiedziałam, po prostu stosowałam się zasad. I tak samo każda osoba, która będzie się stosować zasad, również schudnie. A dodatkowo wspierają nas tutaj produkty wellness, których również się zakochałam, bo to nie są tylko produkty jakieś tam, które ktoś naciąga kogoś, żeby sobie kupił i sobie brał. I tak sobie. Tylko tutaj naprawdę dzięki tym produktom mamy spektakularne efekty. Dzięki produktom wellness, przede wszystkim przy odchudzaniu, tak naprawdę nie mam rozstępów, co jest dla mnie bardzo w sumie szokujące, tak? Bo nawet przy niewielkiej gdzieś tam spadku wagi rozstępy są i to